Słowo Boże na dziś, 16 października. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, jeśli pozwolicie się prowadzić duchowi, nie będziecie podlegać prawu. Jest zaś rzeczą wiadomą, jakie uczynki rodzą się z ciała. Nierząd, nieczystość, wyuzdanie, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, spory, zawiść, gniewy, pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Co do nich zapowiadam wam, jak to już zapowiedziałem, ci, którzy się takich rzeczy dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa. A ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało swoje z jego namiętnościami i pożądaniami. Mając życie od ducha, do ducha się też stosujmy. Oto Słowo Boże. Psalmy sponsoryjne pierwsze. Dasz światło życia idącym za Tobą. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców. Lecz w prawie pańskim upodobał sobie, rozmyśla nad nim dniem i nocą. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, która wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata, albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występnych zaginie. Alleluja, alleluja, alleluja. Moje owce słuchają mego głosu, ja znam je, a one idą za mną. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział: Biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wielkiej jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasowo to należało czynić i tamtego nie pomijać.
Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsce w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwzględnie przechodzą. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie. Nauczycielu, słowami tymi także nam ubliżasz. On odparł: I wam, uczonym w prawie, biada, bo nakładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nawet jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie. Oto słowo Pańskie.